Siemano widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. Dzisiaj kolejny podstawowy odcinek z tych serii właśnie podstaw, a dzisiaj będzie przypominający, odświeżający w sumie, jak kupować wszystko taniej, w sumie skromnie mówiąc, czyli o zleceniach kupna na rynku Steam, czyli jakże istotnej rzeczy. Czym są zlecenia kupna? Zlecenia kupna, oj, tymczasem klasik rynek. Zlecenia ku-, kupna są tutaj te, e, dwie tutaj te ramki. E, kup, e, sprzedaj i o tym dzisiaj będziemy sobie głównie rozmawiać, jak kupować taniej, jak na tym zarabiać i tak dalej, i tak dalej, co jest istotne oczywiście w tym wszystkim. Na szybkim jeszcze wstępie sponsorek odcineczka, jak wiadomo, strona SkinsMonkey. Jeżeli chcesz widzu wymienić swoje skiny, to polecam Ci tą stronę najbardziej. Darmowe pięć dolarów z kodem ELzard. E, na przykład wymienić możecie kosę na kilka innych skinów lub kilka skinów na kosę. Strona właśnie daje darmowe pięć dolców, e, nie wlicza ceny naklejek, przez co możemy wyjąć naprawdę śliczne crafty i wiele ich jest, e, dużo, naprawdę, naprawdę dużo i drogich często, bo i możemy sobie za te drogie właśnie sprzedać potem drożej na rynku Steam i kupić coś naprawdę, e, fajnego i zarobić od przede wszystkim na tym. Plus tego przy wpłacie na tą stronę z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Przy doładowaniu stu dolarów dostajecie trzydzieści pięć dolarów za friko, więc bardzo spoko opcja. No i co? Możemy chyba powoli przechodzić do filmu. Generalnie, prost, jak to wygląda? Ok, tutaj mamy tak naprawdę sprzedaż graczy. Kto nam to sprzedaje? Prosta technika. Złoty dziewięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt siedem osób nam to sprzedaje. Znaczy sześćdziesiąt siedem w liczbach, nie sześćdziesiąt siedem, o siedem osób, bo to może być jedna osoba sprzedawać. Złoty dziewięćdziesiąt jeden, jeden przedmiot. Złoty dziewięćdziesiąt dwa, e, dwadzieścia sześć przedmiotów do kupienia ma-, mamy. A tutaj jest do góry nogami zlecenia graczy, czyli tak, za złoty osiemdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem sztuk jest zleconych. Czyli na przykład ja sobie zamawiam, kupuję i klikam sobie za złoty osiemdziesiąt dziewięć, tutaj wpisuję, e, i wpisuję sobie, że tyle sztuk chcę kupić i składam zamówienie, ląduję sobie tutaj w kolejce na przykład za tymi czterdziestoma ośmioma zleceniami. Czyli tak, jeżeli po złoty osiemdziesiąt dziewięć zaczną się sprzedawać rzeczy i te czterdzieści osiem się sprzeda, potem w kolejce nastąpi moje miejsce, co jest oczywiste. I to jest taka przede wszystkim podstawa tego. E, dlaczego to jest dobre? Przede wszystkim, e, jak wiecie, mamy podatek na Steamie. O co z tym chodzi podatkiem? Sprzedajemy że przedmioty typu, no, Complexity tutaj mam w brokacie, chcę sobie je sprzedać. zero przecinek czterdzieści siedem. Ok, Complexity koszt-, wtedy dostaję za Complexity czterdzieści jeden groszy. Co jest ważne w zleceniach? Wchodzimy sobie w takie Complexity na przykład, to jest jakiś klas-, randomowy przykład. Yy, I na przykład chcemy sobie je kupić, to szukamy tego zamówienia, żeby kupić je jak najtaniej. Jest Paryż, czterdzieści dziewięć groszy. No i tam dostałem czterdzieści jeden, czterdzieści dwa groszy po podatku, tak naprawdę, steamowskim. Tyle dostanę. To jest w tym wszystkim istotne, żeby to kupić jak najtaniej, żeby naprawdę na tym mało stracić. Dlaczego? No bo jak na tym mało stracimy, no to chyba fajnie. Albo na przykład jak zamówi, kupimy ze zlecenia i sprzedamy nawet, na przykład, uznajmy, kupi, kupi się przedmiot dzisiaj, a chcemy już jutro go sprzedać nagle, bo nam się coś odmieniło, ale kupimy go z zamówienia bardzo tanio, to na przykład nic na tym nie stracimy, a tak byśmy na tym tracili. To już jest pierwsza sama podstawa, oprócz kupowania taniej. Zacznijmy od tego, zobaczcie. Tutaj jak to się w ogóle ułożyć w kolejce, to też jest istotne. Jest takie coś jak przewalutowanie na rynku Steam. O co z tym chodzi? Że przecież jak mamy złotówki, to ktoś inny ma dolary, ktoś inny ma euro, ktoś inny ma, nie wiem, cokolwiek, ruble i tak dalej, i tak dalej. Inne waluty, jakieś pesos. I każda waluta jest inna. I jak na przykład kupuje ktoś za dziesięć dolarów, to na przykład to jest czterdzieści na przykład złoty, przecinek trzydzieści pięć groszy, przykład. Czyli jego dziesięć dolarów jest tyle warte. I jak on po tyle, kup, tyle zamówienia kupi, to on musiał po prostu kupi przedmiot tak wystawiony w złotówkach, czyli za czterdzieści przecinek trzydzieści pięć uznajmy, no nie? O to chodzi w przewalutowaniu. Czyli e, musimy dobrze trafić. Na przykład, o co tutaj chodzi? Chcemy tanio sobie kupić, chcemy trochę poczekać. Tu widzimy, że ktoś zakolejkował, to nieźle. Też nie oznacza to, że tyle jest sztuk do kupienia, bo ktoś może już nie mieć budżetu, złożył zamówienie wcześniej, nie ma budżetu i mu się to po prostu nie kupi. Więc jeżeli on tego po prostu nie kupi, to tak naprawdę tak może, tyle może być. Jeżeli liczymy się z tym, że okej, możemy sobie poczekać, ale chcemy kupić taniej, to ja na przykład polecam kupić za czterdzieści groszy. Dlaczego? Tylko dwie osoby są za czterdzieści groszy. Eee, pewnie nam się to coś za, też wyłapie przy jakichś spadkach, chociaż jak możecie zobaczyć na wykresie, tutaj czterdzieści pięć, czterdzieści groszy proszę wcale się nie sprzedaje. Lecz, przypominam, e, ten wykres nie zawsze dobrze pokazuje. On nie zawsze pokazuje wszystkie ceny, dlatego iż po prostu, no on nie pokazuje zawsze wszystkiego ten wykresik. Bo na przykład ja, ja bym na przykład kupił na przykład dziesięć przedmiotów za czterdzieści groszy i by tego nie pokazało, bo on często uśrednia ten wykres, więc wiecie, o co chodzi. Nie zawsze on wam pokaże, że coś się sprzedało i w iluś sztukach. On nie pokazuje tego. E, więc tak, przechodząc. E, tutaj akurat na tą sytuację polecałbym te czterdzieści trzy grosze, bo ciężko by było tutaj czterdzieści dwa przebić lub się ustawić czterdzieści dwa. Trochę byśmy poczekali, musielibyśmy się liczyć, ale jeżeli chcecie poczekać, to bym się tu ustawił. Ale generalnie ustawiłbym się tu za czterdzieści trzy grosze. Zawsze zamiast kupować teraz za czterdzieści dziewięć, jest to sześć groszy oszczędności przy takich przedmiotach. To jest ponad dziesięć procent wartości itemu, więc naprawdę wydaje mi się, że to nie najgorszy układ, tak szczerze. Jeżeli tak byśmy wszystko kupowali, to naprawdę byłoby nieźle. Więc tak, o co w tym chodzi? Kupujemy po prostu taniej. I na przykład jak są takie wykresy, często, że dużo, bardzo przedmiotów spada w dół, no to ja serdecznie wtedy polecam się przyczaić na jakichś niższych cenach, bo też zależy od podaży przedmiotu. Wiadomo, jeżeli tu jest kolejka na przykład na skrzynkach dwadzieścia tysięcy zamówień, to nie jest duża kolejka. Dlaczego? Bo skrzynki mają tą, skrzynki się szybko sprzedają, szybki szybko schodzą z rynku i tak dalej. Zobaczcie tutaj, ceny skupu. dwa złoty osiemdziesiąt pięć, no okej, tu ktoś ma za dwa tysiące dziewięćset, ale okej, jak ustawimy się przed to złoty siedemdziesiąt pięć uznajmy, to kupi nam się ten przedmiot, jeżeli on lekko jeszcze by spadł, kupi nam się, bo ludzie też nie będą, niektórzy tak kupować, niektórzy ludzie też będą tak sprzedawać tanio, w takich tanich cenach, więc on nam się po czasie kupi. I to nie po długim jakimś czasie, nie mówię tutaj po pięciu miesiącach, ale wydaje mi się, że w ciągu miesiąca powinien się kupić po prostu, jeżeli jeszcze lekko spadnie. No wiadomo, jeżeli wzrośnie, wzrośnie, to będzie ciężko. I tak jest z wszystkim, z naklejkami i tak dalej. Najbardziej moim zdaniem zamówienia przydają się na naklejkach. Dlaczego? Przez to takie coś jak oszustwa, czyli ludzie się włamują komuś na konto i coś się wtedy dzieje. Yy, I oni chcą na przykład sprzedać przedmiot. No nie? Włamuje się ktoś na konto i chce mu sprzedawać przedmiot, ale przecież na rynku Steam yy, i na Steamie jest potwierdzenie, że musimy na guardzie potwierdzić. Czego nie trzeba potwierdzać? Zamówień poniżej tam yy, czterech euro jednego, czy tam cztery pięćdziesiąt, coś w tym stylu, na złotówki. Nie trzeba tego potwierdzać. I dużo ludzi robi taki scam, że sprzedaje przedmioty dużo, dużo taniej. Zaraz wam pokażę przykład. No zajmę na Sharksach. Ja tak na Sharksów dużo kupiłem. Są naklejki ze Sztokholmu po dwadzieścia złotych. Kupowałem się po cztery złote. No, złożyłem zamówienia po cztery ziko. No trochę czekać musiałem. Tutaj mówię, że czekałem chyba z sześć siedem miesięcy. Okej, ale zrobiłem czterokrotność po prostu. Więc naprawdę warto, zobaczcie to. osiemnaście sztuk, jedna sztuka, trzy, jedna sztuka, cztery sztuki, jedna sztuka, dwie sztuki, jedna sztuka. Nie za dużo, to jest w miesiącu. Okej, nie za dużo, co jest więcej, co mniej, różnie to bywa. Nie za dużo, lecz jeżeli się to fajnie ustawicie po cztery coś na przykład, może włapiecie. Powiem tak, i tak ktoś to kupi, jeżeli ktoś się komuś włamał na, na konto i tak ktoś to kupi, możecie wy na tym zyskać. E, Zawsze jest to jakiś sposób, nie? Ludzie się włamują, a się sprzedają poniżej czterech, tak takie rzeczy często mamy. No i co? Wydaje mi się, że takie podstawy wam streściłem. Mam nadzieję, że jak najlepiej, że nie pominąłem niczego ważnego, a jeżeli pominąłem, no to sorki. No i co? Trzymajcie się, inwestujcie na rynku, pamiętajcie, tylko z głową i zarabiajcie. Trzymajcie się widzowie, możecie zostawić suba. Cześć, cześć!